Komu z głowy cieknie olej, bo ma wielką dziurę w głowie, w której gnieżdżą się sobole. Muminki, muminki, muminki wcale nie głupole, muminki wcale nie głupole. Kto jest górą, nie na dole, choć ma loty nie sokole oraz skrzydła parasole. Muminki, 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 bo to nie głupole, muminki, bo to nie głupole.
Nazajutrz rozesłano plakaty ulotki. Przeróżne ptaki oblatywały zatokę i rozrzucały je. Te barwne plakaty, namalowane przez Chomka i Mimblę, opadały na las, na brzegi zatoki, na łąki, pola, na dachy domów i na ogrody. Jeden z plakatów ulotek sfrunął na więzienie i wylądował u stóp Paszczaka, który siedział drzemiąc w słońcu, z czapką policyjną zsuniętą na oczy. Obudziło się w nim zaraz podejrzenie, że musi to być jakaś tajna wiadomość dla więźniów, więc bardzo podniecony podniósł ulotkę. Obecnie miał aż trzech więźniów. Największą ilość, jaką udało mu się trzymać pod strażą od czasu, gdy ukończył studia na Wydziale Strażnictwa Więziennego. Minęły już dwa lata, kiedy ostatni raz kogoś zamknął. Łatwo więc pojąć, że bardzo ich pilnował. Paszczak włożył okulary i jął półgłosem odczytywać ulotkę.
Teatr? Teatr. Teatr, tak. Ciotka zabrała mnie raz do teatru. Och, dawno, dawno temu. To było coś o królewnie, która zasnęła pod krzakiem róży. To było bardzo ładne i bardzo mi się podobało. Tak bardzo chciałbym pójść do teatru dziś wieczorem.
Do teatru?
Tak. Na narzeczone lwa. Ale nie wiem, kogo mam tu posadzić, żeby was pilnował. To na pewno będzie coś o królewnie. Ileż to już czasu minęło, kiedy widziałem królewnę.
W takim razie absolutnie powinieneś pójść ją zobaczyć. Nie masz, nie masz jakiegoś krewnego, który jest na tyle dobry, że zgodziłby się przypilnować nas w tym czasie?
Ba. Owszem, mam kuzynkę, ale ona jest za dobra. Mogłaby was wypuścić.
A kiedy zostaniemy straceni?
Nie, nie zostaniecie straceni. Będziecie siedzieli w klatce, póki się nie przyznacie do tego, coście uczynili. Potem będziecie musieli zrobić nowe tablice i napisać zabrania się pięć tysięcy razy.
A, ale skoro jesteśmy niewinni.
Zabrania się pięć tysięcy.
Tak, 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 tak. O, już to słyszałem. Wszyscy tak mówicie.
Posłuchaj, będziesz żałował przez całe życie, jeśli nie pójdziesz do teatru. Na pewno tam są królewny i, i narzeczone lwa.
No, nie bądźże nierozsądny.
Mm.
No, przyprowadź tutaj swoją kuzynkę i zobaczymy.
Co?
Mhm. Uważam, że nawet dozorca o dobrym sercu jest lepszy niż żaden.
Mm, może. Zaraz wracam.
Widzicie? Pamiętacie, co nam się śniło w noc świętojańską? Wielki lew, którego mała mi ugryzła w nogę. Ale co im tam w domu przyszło do głowy?
Chodź no tutaj, nie bój się. Popatrz na nich. Czy myślisz, że potrafiłabyś przypilnować tych tutaj?
A oni nie gryzą?
Ta, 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 gryzą, gryzą. Przegryzą cię na pół, jeśli ich wypuścisz. A teraz idę się przebrać na premierę. Do widzenia wszystkim.
Hej, hej, hej.
Hej.
Hej. A co to będzie?
Nie wiem. Ale kiedy robię na drutach, czuję się zawsze o wiele bezpieczniej.
Mm. A czy nie mogłabyś zrobić kapci? To taki przyjemny kapciowy kolor.
Jak trochę poczekacie, zrobię dla was kapcie.
Umrzemy, zanim będą gotowe.
A może by tak zawiesić wam koc na klatce?
O, oj, tak, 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 tak.
O, czy rzeczywiście jesteście tacy przymarznięci?
Może filiżanka herbaty z, z sokiem porzeczkowym mogłaby nas i mnie uratować. Nigdy nie, nie wiadomo.
Jeżeli umrzecie, jeżeli umrzecie, to, to pilnowanie was nie sprawiłoby już chyba memu kuzynowi żadnej przyjemności.
O nie.
Wątpię, czy by sprawiło.
A ja przecież i tak muszę wziąć miarę na wasze kapcie.
A tak.
To może zaszlibyście do mnie na filiżankę gorącej herbaty z sokiem porzeczkowym.
Tak, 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 tak.
A kapcie dostaniecie, jak tylko będą gotowe. To proszę tędy.
A teraz to już naprawdę musimy iść.
Jak to?
Idziemy do domu, do teatru.
Mój kuzyn będzie strasznie rozczarowany.
Ale my jesteśmy zupełnie niewinni.
Komu z głowy cieknie olej, to ma wielką dziurę w głowie, w której gnieżdżą się sobole. Muminki, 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 bo to nie głupole. Muminki wcale nie głupole. Kto potrafi bardziej boleć od niedoli własną wolę, choćby nawet na sokole.
Oczywiście.
Muminki, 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 bo to nie głupole. Muminki wcale Nie głupole.
Kiedy Paszczakówna proponowała swoim gościom herbatę, Włóczykij rozkładał na trawie wygniecione strzępki papieru, starając się złożyć to, co niedawno było ulotką.
Dramat w jednym akcie. Narzeczone lwa, czyli... Zaraz, zaraz, poczekaj.
No ja.
Tu brak... Tak, tak. Tu brak kawałka. Opłata za wstęp, cokolwiek bądź nadającego się do jedzenia.
No. Do jedzenia.
Ajajaj, zaraz, zaraz. Dziś wieczorem o zachodzie słońca, jeśli nie będzie wiatru ani deszczu, na Zatoce Jodłowej.
Mm?
Mm, może będę mógł zapłacić za wstęp miską fasoli.
No!
Ech, ale czy wystarczy?
Słońce zdążyło już zajść za horyzont, kiedy ogromnie podnieceni i uroczyści wyruszyli nad jezioro. Włóczykij z miską fasoli szedł pierwszy, a za nim dzieciarnia leśna para za parą, wszyscy porządnie uczesani, z przedziałkiem idącym od brwi aż do ogona. Mała Mi siedziała na kapeluszu Włóczykija i kierowała wyprawą. Nad jeziorem czuło się już w powietrzu pełną napięcia atmosferę premiery. Któreś z dzieci zaśpiewało.
Jak dobrze być poziomką, dojrzewać całe dnie, rumienić się wspaniale i kochać nawet wiatr, mieć liście i jagody i pić południa skwar, rozmawiać, być z lasem za pan brat. Jak dobrze być poziomką, ten tylko o tym wie, kto tego sam spróbował i sam poziomką jest.
Cała zatoka roiła się od łodzi płynących w stronę teatru. Na trawie pod lśniącą od świateł rampą przygrywała amatorska orkiestra paszczaków. Był piękny wieczór.
E, słuchaj, czy wszystkie teatry są takie same?
No? Sądzę, że tak. Uwaga! Kiedy przedstawienie się zacznie, rozsuną się zasłony. I wtedy będziecie musieli być zupełnie cicho. I nie powpadajcie do wody, jeśli na scenie zdarzy się coś okropnego. Aha, a kiedy to wszystko się skończy, klaskajcie w łapki. No, żeby pokazać, że wam się podobało.
<clears throat> Bilety proszę.
Proszę.
Czy to za wszystkich?
Nie starczy?
No zaraz wydam panu resztę. Co się słusznie należy, to się należy.
Boję się!
Cii, trzymaj się mnie, a wszystko będzie dobrze.
Ojej.
Patrz, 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 patrz. Kurtyna idzie w górę.
Jestem siostrą swego ojca.
Trzeba zacząć rzecz od końca. Prorocza to noc. Pół pogody w blasku słońca. Prorocza to noc. Szczypta akcji cień zaskrońca. Prorocza to noc. Narzeczona lwa nadchodzi. Prorocza to noc. Okolice cukrem słodzi. Prorocza to noc. Jak się mają państwo młodzi. Prorocza to noc.
Niech mnie ugotują! Niech mnie ugotują, jeżeli to nie moja starsza siostra! Puszczaj, no!
Jesteś krewną Mimbli?
Przecież opowiadałam ci przez cały czas o mojej siostrze! Nie słuchałeś, co mówiłam! Dlaczego tatuś Muminka gniewa się na moją siostrę?
Cicho!
Nie wolno mu krzyczeć na moją siostrę! Puszczaj, no!
Cicho, to tylko przedstawienie.
Prowadźcie lwa.
No dawajcie lwa!
Jestem lew, groźny lew, spotkać mnie znaczy pech. Wszystkich zjem aż do dna, lepiej, lepiej mnie spotkać tam. Spotkać tam, a nie tu, kiedyś gdzieś, nigdy już. Bardzo chcę żonę mieć i ją, i ją też potem zjem. Jestem lew, groźny lew, mogę też siebie zjeść. Jestem lew, czyli gniew. Proszę, proszę was, puśćcie mnie.
Ratujcie moją siostrę! Ukatrupić lwa! Ukatrupić lwa!
Mi dała Nagle desperackiego susa na scenę, dopadła lwa i ugryzła go w tylną nogę. Lew krzyknął i rozstąpił się w środku. Widzowie ujrzeli, jak Mimbla wzięła na ręce małą Mi i ucałowała ją w pyszczek. Po czym zauważyli, że nikt nie mówił już białym wierszem, tylko zupełnie zwyczajnie. Oto nie mieli najmniejszych pretensji, jako że teraz nareszcie można było zrozumieć, o co w sztuce chodzi. Była to sztuka o kimś, kto odpłynął porwany wielką falą, przeżył okropne przygody, a teraz znów wrócił do domu. Wszyscy nie posiadali się z radości i każdy miał dostać filiżankę herbaty.
Mamo, tatusiu, wracam do domu.
Coś takiego? To przecież moi więźniowie! Złapcie ich natychmiast, zanim nie spalą całego teatru!
Muminku, uciekaj! To jest policja!
Łapać zbiegów z więzienia! Spalili wszystkie tablice w parku i naelektryzowali dozorcę. Łapać ich!
Chwilę, chwileczkę, przepraszam bardzo, tu musiała zajść jakaś pomyłka, to ja podrywałem tę tablicę.
Ach, uwaga, co się dzieje! Zamiast płakać, ktoś się śmieje. Znów przeminie nadzieję.
A, mam cię, rączki proszę.
Włóczykij żałuje i prosi o przebaczenie. A tutaj napisał pięć tysięcy razy zabrania się.
Ale ja przecież...
Zaraz sprawdzimy, zaraz.
Ciocia Emu.
A, więc przyjechałaś. Ale nie wyobrażaj sobie, że życie w teatrze jest tańcem po płatkach róż.
Mm, zgadza się, napisane jest zabrania się pięć tysięcy razy.
Nic nie rozumiem.
Nic nie mów, mój kochany. To była dla mnie prawdziwa przyjemność. Naprawdę.
No a tablice?
A czy nie można by takich tablic umieścić wokół mojego warzywnika? O, na przykład tak. Mszyce i inny drobiazg uprasza się o pozostawienie paru listków sałaty.
Hmm, no, owszem, czemu nie? Można by. No to pewno będę musiał was wypuścić. Ale żeby mi to było ostatni raz. A ty chyba wrócisz do domu.
Tak, jeśli się na mnie nie gniewasz. Dziękuję wam strasznie za ten pomysł z kapciami. Dostaniecie kapcie, jak tylko będą gotowe. Na jaki adres mam je wam przesłać?
Wystarczy napisać
Dolina Muminków!
Ostatni kawałek drogi muminkowie biegli, na przelej, przez pagórek, pomiędzy krzewami bzu, prosto do schodów. Tu zatrzymali się z długim westchnieniem ulgi i każdy z nich czuł to, co się czuje, gdy wreszcie jest się już w domu. Wszystko wyglądało jak dawniej. Piękna poręcz werandy, rzeźbiona w liście, nie była połamana. Po dawnemu rósł słonecznik i stała beczka na wodę, a hamak wymógł w czasie powodzi i nareszcie miał przyjemny kolor. Było tak, jakby nic się nie zdarzyło, jakby żadne niebezpieczeństwo nigdy już nie mogło im zagrozić.
Komu z głowy cieknie olej, bo ma wielką dziurę w głowie, w której gnieżdżą się sobole. Muminki,
Muminki.
Muminki, bo to nie głupole.
Muminki wcale nie głupole.
Kto jest górą, nie na dole.
Choć ma loty nie sokole.
Oraz skrzydła parasole.
Muminki,
Muminki.
Muminki, bo to nie głupole.
Muminki wcale nie głupole.
Kto nad bykiem krzyczy ole, kiedy jeszcze byk w stodole i zamiaru nie ma polec. Muminki,
Muminki, muminki, bo to nie głupole. Muminki wcale nie głupole. Kto hoduje własne wole, pod przełykiem jest stodole.
A w tym wolu jodu sole. Muminki,
Muminki, muminki, bo to nie głupole. Muminki wcale nie.
Kto potrafi bardziej woleć od niedoli własną dolę, choćby nawet na sokole.
Oczywiście.
Muminki, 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 bo to nie głupole. Muminki wcale nie głupole.